Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku długo wyczekiwany test J B L-a Xtreme cztery. Długo wyczekiwanego, no właśnie, ale czy tak słusznie wyczekiwanego? Cóż, moje pierwsze wrażenie było następujące.
Słuchajcie, właśnie przyjechał do mnie najnowszy Xtreme cztery, no i muszę wam powiedzieć, że na pierwszy rzut oka i ucha jestem po prostu załamany. Tutaj obok stoi Xtreme dwa, który gra może i ciszej, ale za to sto razy ładniej.
Nowy głośnik to zawsze nowa cena. I to nie mała, ponieważ tysiąc pięćset złotych jest sporym przebiciem w porównaniu do poprzedników. Na przykład takiego Xtreme'a trzy, który na ten moment można kupić za mniej niż tysiąc złotych. Oczywiście nowego. Nowy głośnik to także nowe rozwiązania, a raczej ich brak, co nawet trochę szokuje. Wszyscy spodziewali się jednego przetwornika zamiast dwóch, zgodnie z nową ideą technologiczną J B L-a. Tu jednakże tak się nie stało. Pod maskownicą kryją się dwa standardowe przetworniki niskotonowe oraz dwie kopułki wysokotonowe, tym samym czyniąc serię Xtreme całkowicie pozbawioną nowego toku technologicznego J B L-a. Jak jesteśmy przy tych przetwornikach, to trzeba tu powiedzieć o ich mocy, ponieważ jest to śmiech na sali. W specyfikacji znajdziemy czarno na białym, że głośnik jest słabszy od poprzednika. Producent deklaruje, że poprzednik, czyli Xtreme trzy, posiada sto watów R M S. Tak, nie bójcie się zaśmiać, konkretnie dwa razy po dwadzieścia pięć na wysokotonówkach oraz dwa razy po dwadzieścia pięć na niskotonówkach. Sumując to faktycznie wychodzi sto watów, mocy przetworników oczywiście się nie sumuje i nie przelicza się tego w taki sposób, no ale już dobra, idąc rozumowaniem marketingowym, przyjmijmy, że tak jest, aby było łatwiej to porównać do Xtreme'a cztery, którym moc przeliczając w taki sposób wychodzi, że jest to tylko siedemdziesiąt watów. No i sto, ale na zasilaczu. Poprzednik te niby sto watów wyciągał na zasilaniu akumulatorowym. Jest to jednak moc znamionowa, czyli w piku głośnik powinien uzyskać dużo wyższą moc. Tylko ja tu czegoś nie rozumiem. W jaki sposób moc znamionowa wynikająca z fizycznej budowy przetwornika może być zmienna w zależności od źródła zasilania? I już na tym etapie J B L bardzo się pogrąża. Słowem kluczowym powodującym błąd na waszej stronie jest moc znamionowa. Ale to jeszcze nic. Skoro przyjmujemy, że siedemdziesiąt watów jest mocą znamionową, to znaczy, że w piku jest ona dużo wyższa. Czyli tak czy siak średnia mocy, słuchając głośnik na maksymalnej głośności, nie spadnie poniżej tych siedemdziesięciu watów. No okej, to teraz weźmy pod uwagę pojemność akumulatora, która wynosi sześćdziesiąt osiem watogodzin i możemy łatwo policzyć, że słuchając muzyki na maksymalnej głośności, z taką mocą głośnik rozładowałby się w około pięćdziesiąt osiem minut. A producent deklaruje, że wytrzyma on dwadzieścia cztery godziny. No i co tu jest nie tak? Nie tak jest totalnie zakłamana moc głośnika. Czas pracy na akumulatorze jest mniej więcej realny, ale raczej tak do siedemdziesięciu procent głośności. Jako nowość mamy tutaj tryb, który ten czas pracy na baterii może jeszcze bardziej wydłużyć. Producent deklaruje, że dzięki nowej funkcji Playtime Boost głośnik pogra jeszcze sześć godzin dłużej, czyli łącznie trzydzieści. Tylko tu również brzmi to podejrzanie. Zacytuję wam teraz opis z oficjalnej strony producenta. Aby wydłużyć granie o kolejne sześć godzin, wystarczy dotknąć przycisku Playtime Boost. Dobra, stop. I teraz moje pytanie, gdzie jest ten przycisk? Ano oczywiście, że go nie ma. Możemy to zrobić tylko i wyłącznie przez aplikację. Idźmy dalej, bo będzie jeszcze śmieszniej. Dostraja i optymalizuje wydajność głośnika, zapewniając głośniejszy i wyraźniejszy dźwięk. A prawda jest taka, że tryb ten całkowicie ucina niskie tony, przez co może się wydawać, że głośnik faktycznie jest głośniejszy, ale brzmi to tragicznie i za chwilę wam to pokażę. No dobra, ale koniec tej ruletki śmiechu.
Teraz o zmianach, które faktycznie są na plus, a mam tutaj na myśli wymienny akumulator. Tego jeszcze nie było w głośnikach przenośnych J B L-a i bardzo fajnie, że producent przekonał się do tej opcji. Akumulator możemy wymienić, odkręcając dwie śruby od dołu głośnika. Oczywiście torksy po to, aby przeciętny Janusz nie mógł zrobić tego sam w domu, tylko musiał jechać do warsztatu szwagra. Śruby trzeba odkręcać bardzo delikatnie, ponieważ wykonane zostały one z aluminium. Tak, nie przesłyszeliście się, jest to totalna głupota. Nie akceptuję wymówki, że głośnik jest przez to lżejszy. Ile ważą takie dwie małe śrubki na tle całego głośnika? Jak jesteśmy przy zmianach, trzeba powiedzieć o nowym trybie parowania. Był już J B L Connect, był J B L Connect Plus, potem był Party Boost, teraz spodziewałem się Party Boost Plus, ale dostałem Auracast. Tryb co prawda kompatybilny ze wcześniejszym standardem Party Boost, ale tylko w teorii, bo do takiego połączenia głośników z różnymi standardami trzeba już wykorzystać aplikację J B L-a. Nie przejdzie zwykłe naciśnięcie przycisku. Trzeba też powiedzieć o tym, że na przykład w społeczności basowników już wiele razy pojawiły się wzmianki, że mimo tej kompatybilności ludziom to po prostu nie działa. J B L, no i po co wy to robicie? Przecież psujecie tym kompatybilność swoich produktów i utrudniacie życie użytkownikom. Ja wiem po co. Oczywiście marketing. Bo przecież jeśli mam głośnik z Connectem Plus, a moi znajomi mają już głośniki z Auracast, to nie mogę być gorszy i muszę kupić nowy głośnik po to, aby znów móc się z nimi łączyć. Idąc dalej, spośród zmian możemy tu jeszcze wyróżnić wbudowany algorytm sztucznej inteligencji kontrolujący ruch membran. Nie wiem, ile w tym prawdy, może się okazać, że to jest ten sam algorytm co w poprzedniku, tylko że obecnie jest moda na A I, to teraz nazywa się to głośnik z A I. Marketing pełną gębą. Ostatnią ze zmian jest ogólny design głośnika, który według wielu osób się zdecydowanie pogorszył. Ja powstrzymam się od oceny tego, ponieważ o gustach się nie dyskutuje, natomiast muszę wam powiedzieć o widocznej zmianie, jaką jest obudowa, która zyskała taki charakterystyczny połysk, a to za sprawą tego, że teraz jest ona wykonana z materiałów z recyklingu. Skoro o zmianach już wiecie, to teraz posłuchajcie, jak to gra.
Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know, I know, I'm a hustler, I go. Got me running, running, got me gunning for thrones. I won't go back, no pass, flow cash, so fast, I'm gone. Grow fast, big splash, all cash, like watch me as I take.
No dobra, to teraz różnica między zasilaniem a brakiem zasilania.
Look, I'm all around the world. I flip the script, it's like an acrobatic. Bringing in them hits, you would've thought that we had bad in practice. Hip hip hooray. Hit the lotto, now my pockets fatter. Give me a little space. Promise mama, I'ma take the challenge. Ay, ay, took my chance, the dice rolled, let me slide in. Welcome y'all to my show, about to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy, shimmy all the way until I pop off. Look, I'm tired of excuses and secrets. Keep my head up and know this ain't easy. So grab your popcorn bags and relax. I'ma shimmy, shimmy all the way.
Pewnie nie słyszeliście tego dokładnie, to się zmienia dość stopniowo, tak aby ta różnica była jak najmniej odczuwalna, dlatego pokażę wam liczby. Zaczynamy bez zasilania, jak zwykle z odległości trzydziestu pięciu centymetrów od głośnika i jak zawsze przy tej samej piosence od sekundy i jak zawsze zero przecinek trzydzieści pięć. sto sześć i cztery dziesiąte decybela, wynik naprawdę bardzo duży. Zobaczmy, jaka będzie różnica na zasilaczu. sto siedem i osiem dziesiątych decybela, różnica faktycznie jest. Rzućmy teraz okiem na tabelę, jak prezentuje się to względem poprzedników. Teraz jeszcze nawiązując do Xtreme'a dwójki z początku odcinka, bardzo proszę o to porównanie.
I was born to be a fighter, had these dreams and desires. I would be something better. Fire in my soul, it keep burning. A pain that keep hurting, a curse is emerging. Feel the thirst, keep on working. I won't stop, I won't quit. To the top of this shit, I get lost in the works. A bitch, I get mad, I get pissed, I get after this shit. Hit the gas, feel the grip, adrenaline never miss. I'm not patient, but I've learned to embrace it. Cause I've been working, I've been waiting, never end. Cause I'm so close, I can taste it. Want it away from everything I've been chasing. I'm honest, and I promise that I got this. I'm launching, all I've wanted has been exhausting. I'll teach honest, control the conscious. You got this, yeah, you got this, you gotta want it. Life ain't fair, are you gonna win or will you play scared? Stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, hey, hey. I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. You got one shot, life ain't. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey.
No i co ja mam teraz powiedzieć? Głośnik jest dużo głośniejszy od Xtreme'a dwójki, dźwięk z niego w pomieszczeniu jest znacznie gorszy niż z dwa modele starszego konkurenta, wysokie tony są tak strasznie wybite, że dźwięk faktycznie jest bardzo przejrzysty. Ale co z tego, skoro po jednej piosence musimy iść po proszek na ból głowy. Robi to z tego głośnika absolutnego wymiatacza, jeśli chodzi o plener. Głośnik słyszalny będzie z ogromnych odległości i nagłośni ogromne imprezy. Niestety na tym koniec plusów. W pomieszczeniach jakość tego dźwięku nie jest akceptowalna, a przynajmniej nie bez użycia equalizera. Jeśli chodzi o bas, jest on mniejszy niż w Xtreme dwa, co dla niektórych może być trochę szokujące, ale mnie szczerze powiedziawszy wcale nie dziwi. Już od dłuższego czasu obserwujemy, jak J B L nastawia swoje produkty na użycie plenerowe, gdzie się podziała strategia z Boomboxa jeden, w którym to mieliśmy przełącznik indoor-outdoor. Więc generalnie podsumowując ten test jakości dźwięku, jak na głośnik za takie pieniądze jest bardzo słabo. Wspomniałem wam wcześniej o trybie Playtime Boost. I żeby nie być gołosłownym, to teraz pokażę wam różnicę. Tylko się nie załamcie.
So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. I've had enough, I'm making my own luck. Adrenaline, my drug, I'm sick of feeling stuck. I This, yeah, I got this. Will not quit to the top, I promise. 'Cause I've had enough.
Podsumowując, w tym trybie głośnik gra zdecydowanie gorzej, jakość dźwięku jeszcze bardziej spada, a wysokie tony są jeszcze bardziej słyszalne przez całkowite ograniczenie basu. Jeśli chodzi o test zasięgu, to głośnik jest nowym rekordzistą kanału, przebił on całą skalę katapult składającą się z dziewięćdziesięciu dziewięciu metrów i grał jeszcze dużo, dużo dalej w lesie, więc ten dodatkowy dystans był już mierzony na oko i wyniósł około pięćdziesięciu metrów. Tutaj na kalkulatorze macie dokładny wynik. Trzeba też oczywiście zaznaczyć, że był to pomiar po ziemi, gdyby telefon i głośnik był trzymany w ręku, zasięg drastycznie by się wydłużył. Przez tego rekordzistę muszę chyba pomyśleć o nowym miejscu pomiarowym. Jeśli kolejne głośniki od J B L-a będą uzyskiwały jeszcze większe wyniki, chyba zaczniemy je mierzyć z samochodu. No ale podsumowując ogólnie dzisiejsze testy, czy warto? Moim zdaniem nie, a na pewno nie w tej cenie. I wiem, co sobie teraz myślicie. Jest to chyba pierwsza recenzja produktu od J B L-a na tym kanale, do której podchodzę tak krytycznie, ale zmiany wprowadzone przez J B L-a są moim zdaniem niekorzystne. Dodatkowo uważam, że niefajne jest robienie klientów w balona szeregiem niefajnych sztuczek marketingowych, więc mówię o tym głośno i czekam na poprawę w kolejnych modelach. Cóż, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli się wam spodobało i chcecie więcej testów produktów od J B L-a, czy ogólnie głośników Bluetooth, koniecznie informujcie tym łapką w górę. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania odnośnie tego głośnika lub jakiegoś innego, zapraszam Was na naszą grupę na Facebooku Basownicy Kuby. Jest tam dużo specjalistów, którzy chętnie Wam pomogą. Aby nie przegapić nowości ze świata głośników przenośnych, koniecznie zostawiajcie subskrypcję. Widzimy się już niedługo. No i narka.